Cześć na moim kanale! Dzisiaj będzie fajny odcinek, bo zaczynamy serię z Minecrafta i to będzie Survival z Bartkiem. E, Już mam tutaj na trybie przetrwania i nazwa świata to będzie Baksjowo i tworzymy. To będzie się tworzyć długo, więc widzimy się, jak to się załaduje. Świat już tam się załadował. Ładny dość. Dobra, kopiemy drewno. O, kopiemy dalej. Jeśli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, to pamiętajcie, aby zostawić łapencję w górę i subskrybencję. <laughs> Dobra, kopiemy tutaj drewianko. Dobra. Mamy skopane już drewno. Teraz zamieniamy to na deseczki. O, o, dobrze. Zamieniamy. Tyk, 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 tyk. I teraz, gdzie jest crafting? To będzie taka seria z Minecrafta, więc możecie się spodziewać kozackich odcinków. O, mamy, dobra. I teraz szukamy kilofa. Dobra, zrobię kilof, zrobię mieczyk. O nie, nie mam już patyków, dobra. To zbiorę to inaczej. O, sadzonka mi wypadła. Dobrze. I teraz po kobla idziemy. Po kobla. O. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Albo zrobimy tu miejscówkę. O, kopiemy do miejscówki. Albo wiecie co? Zrobię, zrobię kamienny e, kilof, żeby już szybciej kopać. Ja muszę najpierw zrobić patyczki. Gdzie tu są patyczki? Tu są patyczki. Tu gdzieś kilof. O, mam kamienny kilof. O, dobra. Dobra, dobra. Jest elegancko. O nie, nie mam pochodni. Kurczaki. O, dobrze. Za... <laughs> Ej, niedługo się kilof kamienny skończy. A mam dużo kobla. To będę mógł zrobić elegancko. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, ile kratek to jest? Cztery chyba. Więc kopiemy raz. Dwa. O nie! Ej, mam pomysł, wiecie co? Idę po dirta. Zakopię tu dirta. O, patyki wyleciały.
O, wezmę. Dobra, jeszcze tutaj dirciola. Dobra, mamy dirciola. Idę po ten patyk, bo się przyda. No dobra. I idziemy. Idziemy. Dobra, zakopiemy to tu. Ej, to tu było wejście, czy ja zakopuję wejście? A nie, tu jest wejście, dobra. Yy, dwie kratki są. No nie! Dobra, muszę znowu zakopać. O, zakopiemy. Ile tu jest? Kratek? Trzy kratki. I ostatnia chyba. Trzy kratki chyba tak. Ej, no ciągle jestem. Ciągle rozkopuję ten dirt. No nie, dirciol. Denerwujesz mnie. Dobra, tu zrobimy brukiem. O nie, jeszcze u góry, co? What? Dobra. Rozpakujemy to. Pięknie, ładnie. O. To będzie na razie taka mała miejscówka, bo ja wolę skromny, wam powiem. I jeszcze mi się... No nie, kilof się nie skończy, ale nie mam łóżka, żeby zrobić... No, no nie! Dirciol. Dirciol. Ale świat... O, węgiel! Będę mógł zrobić pochodnie! O, jak super, raśnie. Okej, dalej. Ja się boję, że tu będzie gdzieś coś złego. Mam cztery patyki, mam węgiel, więc robimy. I szybko tu jeszcze jest węgiel, więc robimy. I co? Tutaj... Dobra, jest. Tu jeszcze węgielek. Dajcie łapencję w góreczkę, łapencję w góreczkę, łapencję w góreczkę. E, e. Dobra, tutaj robimy pochodnie. Ej, ile tych pochodni? Dobra, szesnaście. Dobra, kładziemy pochodnie, bo chcę zobaczyć, czy tu jest jeszcze. Jest, oczywiście, że jest. Ha, ha, ha. I... Dobra. Lubię się śmiać, więc może na odcinku być dużo śmiania się. Dobra, skończył się to dobrze. Bo się nie chciało. Dobra. Gdzie tu jest wyjście? Co? A dobra. Tu jest. Wychodzimy. Zakrywamy to koblem. Dobra. Dobra. Wezmę z tamtego crafting. Crafting wezmę tamty.
No nie, muszę jeszcze długo, bo crafting to siekierą się pójdę, ale piec, ej, no dobra, piecyka nie mam. Dobra, o dobra. Dobra, zrobię sobie ćwiczki. O, mogę piecyk, dobra. Zaraz zrobimy. O, drzwiczki byli. O, drzwiczki, pięknie, ładnie. Dobrze. Pyk. Mamy. Gdzie jest piecyk zrobiony? Tu jest, dobra. Zamieniamy to sobie. O, bierzemy pochodnie. I oświetlamy. No i nie wiem. Widzimy się w kolejnych odcinkach. To mówił. No. Ja i pa pa.